Witam Was serdecznie. Tu Wiking Drażek z tej strony. Dzisiaj taki krótki filmik, ponieważ postanowiłem pokazać, bo podpatrzyłem na innych kanałach związanych z tematyką leśną, survivalową, bushcraftową. Na wielu kanałach każdy opisywał swoje EDC miejskie, takie, które na co dzień używamy, czasem jest przydatne, które nosimy ze sobą do pracy, na miasto, gdzieś na jakieś wyjścia. Oczywiście w mieście, nie do lasu, do lasu zabieramy w sumie zawsze to, co jest nam potrzebne, szczególnie niezbędne. Też parę osób pisało do mnie, abym pokazał, co zabieram ze sobą do lasu. Jednak szczerze mówiąc przyznam się, że ciężko jest to pokazać na jednym filmie, gdyż zabieram zawsze ze sobą to, co mam zamiar na przykład robić. Jeżeli mam zamiar coś budować, no to jest ze mną i piła, i siekiera, i jakieś sznurki, i to, i tamto. Jeżeli idę sobie odpocząć, no to zabieram ze sobą swój piecyk, zabieram swoje jakieś tam inne przydatne rzeczy, które są mi potrzebne i niezbędne. Także no mówię, co wyjście w sumie, co weekend, zawsze coś tam innego pakuję do tego plecaka, więc nie mam takiego stałego ekwipunku. No ale dobra, przejdźmy do EDC miejskiego. Zawsze poruszam się z nerką do pracy. Nerka to nie jest żadna firmowa, jest to zwykła, zwykła nerka z jakiegoś tam, powiedzmy, chińskiego marketu. Zawsze pełna. Pokrowiec taki na telefon i dokumenty, wszystko naraz. Oczywiście znajduje się w nim telefon. Ja używam Huawei'a. Jest to Huawei Y7 Pro 2018, coś takiego. Także telefon jest Jedną z tych rzeczy. Kolejną rzeczy to jest oczywiście uprawnienia, dokumenty, karty, no bo bez tego ciężko byłoby coś płacić, czy coś tam innego robić. Kolejnymi rzeczami, które zawsze są w moim ekwipunku, są to karty survivalowe, kawałek parakordu nawinięte na karcie, karta. Czasem coś się przydaje odkręcić, dokręcić, coś tam uciąć, coś z czymś zrobić, także jedna karta i druga taka karta mała są zawsze gdzieś tam ze mną pod ręką. Czasem są przydatne, czasem w ogóle o nich zapominam, bo no nie przydają się przez miesiąc, dwa, trzy, a czasem coś wypadnie i pod ręką jest. Pod ręką także jest taki w formie karty składany nóż. Wystarczy 3 ruchy, raz, dwa, trzy. Mamy nóż. Jest on dosyć ostry, z cienkiej stali, plastikowa rączka. Także taki nóż w formie karty bardzo szybko się rozkłada, jak i składa. Co kolejnego? Co kolejnego? No kolejne zawsze są słuchawki bezprzewodowe na Bluetooth, które także też noszę, bo lubię sobie w mieście zamiast tego szumu i zgwaru posłuchać także dobrej muzyki. Kolejna kieszonka w nerce jest to oczywiście powerbank. Powerbank solarny, jednak ta bateria słoneczna no nie jest w stanie ładować tego powerbanka, także on jest ładowany raz na 4, na 5 miesięcy. Posiada on 8000 miliamperogodzin, dwa wyjścia na USB, czyli dwie rzeczy możemy ładować naraz jednocześnie. Powiem szczerze, że mój telefon od praktycznie zera do naładowania pełnego ładuje mi telefon powiedzmy czterokrotnie. Więc jeżeli mamy pełny telefon, a powiedzmy bateria starcza na jeden dzień, to się uspokój się. Jeżeli starcza na jeden dzień, to na 5 dni możemy z tym powerbankiem, na 5 dni możemy wyjść z domu i jesteśmy cały czas doładowani. Oczywiście krótki, krótki kabelek do ładowania. Co kolejnego znajduje się jeszcze u mnie w nerce, co na co dzień noszę ze sobą? Jest to oczywiście scyzoryk.
Firmy nieznanej. <laughs> Także nawet nie ma tu firmy, nie ma modelu. Ząbki służące, pomocne do rozpalania krzesiwa nawet. Automatyczny, z blokadą, że nie złoży nam się lub gdy go złożymy, po zablokowaniu nam się nie rozłoży. Także scyzoryk jest też ze mną. Co jeszcze? Jeszcze jest taka mała kieszonka, w której noszę ze sobą plastry. Czasem gdzieś się zatniemy czy coś, plasterek jest bardzo przydatny. I taka ściereczka do przecierania telefonu. To się wszystko mieści w mojej nerce. Nic więcej nie potrzebuję. Nic więcej ze sobą nie noszę. Sądzę, że to jest wystarczające do tego, aby poruszać się w miejskim terenie. Że to możemy z tego korzystać. Czasem nie musimy, ale może się tak zdarzyć, że będziemy musieli skorzystać. Kolejne, oczywiście każdy człowiek na pewno spakuje co innego. Na pewno każdy jeszcze dołoży coś od siebie. Także też pytanie i prośba taka do Was. Niech każdy z Was napisze w komentarzu, co nosi ze sobą na co dzień. Czy scyzoryk, czy coś tam, czy coś tam, czy jakieś może inne rzeczy, które noszę ja. Może też jeszcze skorzystam z Waszych rady, co ze sobą warto mieć, co ze sobą warto zabierać w drodze do pracy. Oczywiście jeszcze ze mną zegarek i bransoletka z parakordu z gwizdkiem, takim mini krzesiwem i z blaszką, ząbkami do rozpalania tego krzesiwa. Także jeszcze takie dwie rzeczy są ze mną. Nic więcej ja nie noszę. Także tak wygląda mój ekwipunek codziennego użytku. Dodatkowo co? Jeszcze chciałem poinformować Was o konkursie, który wczoraj miał miejsce. Wszystkie trzy osoby zgłosiły się do mnie. Pierwsze miejsce, pierwsza osoba wybrała sobie oczywiście nóż. Za drugie miejsce osoba wybrała sobie koszulkę, więc osoba zajmująca trzecie miejsce bez możliwości wyboru otrzyma toporek. Tak to wygląda. Oczywiście wszystkim Wam serdecznie gratuluję tym, co wygrali. Taki krótki filmik dzisiaj na temat EDC. I to chyba wszystko. Widzimy się na piątkowym live'ie i sobotnim odcinku. Ja Was oczywiście pozdrawiam. Wiking Drażek, czyli Wiking z lasu, dzisiaj z domu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.